Cześć, witamy Was w drugiej edycji kampanii Gotowi na zmianę, która jest organizowana razem z marką Ducray i jest skierowana do osób chorych na łuszczycę. Tym razem skupimy się na młodych mamach, świeżo upieczonych mamach oraz kobietach, które planują ciążę. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym spotkaniu porozmawiamy sobie o odżywianiu.
Musimy zdawać sobie sprawę, że ciąża jest trudnym momentem dla organizmu kobiety i dlatego warto szczególnie zwracać uwagę na to odżywianie po ciąży, po to, żeby dostarczyć budulców organizmowi, żeby on mógł się zregenerować i nabrać w pełni sił, dlatego że czas po urodzeniu dziecka to jest bardzo wymagający czas, zgodzisz się, <laughs> dla każdej młodej mamy, a my potrzebujemy wtedy bardzo dużo sił, bo to są nocne wstawania, nocne karmienia, pobudki, pielęgnacja, noszenie, kołysanie, spacery.
Bardzo tak.
Tych aktywności jest naprawdę bardzo dużo i trzeba sobie uświadomić, że to odżywianie stanowi dla nas taką bazę, taki fundament, który pomaga nam właśnie po pierwsze zregenerować ten organizm po okresie ciąży, ale także ma za zadanie dostarczyć nam wysokojakościowego paliwa, żebyśmy my po prostu miały siły i energię do opieki nad dzieckiem i jeszcze troszeczkę czasu dla siebie próbowały przynajmniej gdzieś przemycić.
Dla siebie.
Co jest bardzo ważne, to nie jest czas na diety. Dziewczyny, nie róbcie sobie presji, ciąża trwa po pełnych 9 miesięcy, więc dajcie sobie czas. Za chwilę, jak to dziecko podrośnie, nabierzecie sił, będziecie mogły myśleć o odchudzaniu i się tym zająć. Natomiast na początek potraktujcie odżywianie jako taki zdrowy fundament do tego, żeby po prostu dobrze funkcjonować w tych wymagających dla Was czasach. A jeżeli chodzi o to, jak się odżywiać, co jeść, czego nie jeść, to tak naprawdę nie ma tutaj innych ustaleń oprócz takich, że dieta powinna być zdrowa, zbilansowana, sezonowa, czy w okresie w ciąży, czy po ciąży, czy w każdym innym okresie naszego życia.
Musimy dbać o zdrową dietę. Ja się z Tobą zgadzam i teoria teorią, ale może warto sprawdzić, jak to wszystko wygląda w praktyce u młodych mam. I w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak to wszystko wygląda u Marty i u mnie, bo obydwie z Martą jesteśmy młodymi mamami, które chorują na łuszczycę. Także podglądamy, jak to wszystko wygląda.
I jakie wyzwania mają młode mamy?
Dokładnie tak.
<laughs>
Nie będę pewnie spektakularnie odkrywcza, jeżeli powiem, że w zdrowym odżywaniu młodej mamy tutaj kluczową rolę odgrywa czas, a raczej jego brak. W moim przypadku tak jest na pewno. Nie mam za bardzo czasu na planowanie posiłku, a już na pewno na ich później przygotowywanie. I ja w początkowym etapie oczywiście wszystko planowałam, robiłam zakupy zgodnie z tym planem, ale co z tego, <laughs> jeżeli później nie przygotowywałam tego. Ale już pomijając te kwestie, to w moim przypadku dosyć dużym wyzwaniem jest to, że Leon ma alergie pokarmowe. Jedną z nich, tą najpoważniejszą, jest alergia na białko mleka krowiego i muszę bardzo uważać na produkty, które kupuję. Wydłuża to oczywiście czas zakupów, ponieważ muszę czytać wszystkie etykiety. Zauważyłam także, że nawet niewielka ilość mleka w danym produkcie powoduje, że Leon na ciele dostaje takich czerwonych plamek, pojawia się nawrót ciemieniuchy, dlatego jest to dla nas bardzo ważne, abym tego pilnowała. Ale dzisiaj postanowiłam przygotować sobie zdrowy deser do kawy i dzisiaj mam truskawki, banana i wegański jogurt kokosowy. Jest to jedna z alternatyw dla jogurtu naturalnego właśnie w takich przypadkach, kiedy mamy do czynienia z nietolerancją na białko mleka krowiego. No i nie zdążyłam wypić kawy i dojeść swojego deseru, ponieważ Leon już się obudził. W każdym razie chciałam powiedzieć, że odżywianie jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ Leon jest już na etapie rozszerzania diety. Czekamy, aż samodzielnie usiądzie, tak aby wdrażać dietę metodą BLW. A jak wiadomo, ona polega trochę na tym, że rodzice i dzieci jedzą to samo. I ja głęboko wierzę w to, że przykład idzie z góry. No i jeżeli chcę, żeby mój syn miał zdrowe nawyki żywieniowe, żeby zdrowo się odżywiał, no to ja też muszę właśnie w taki sposób się odżywiać.
Przed chwilą zrobiłam sobie kawę i oczywiście do kawy musiało wjechać coś słodkiego. Ostatnio mam tak, że za każdym razem, kiedy piję kawę, nie potrafię wypić jej, nie jedząc czegoś słodkiego. I nawet kiedy przygotuję sobie jakiś zdrowy deser, chociażby jogurt z bananem, to później i tak, i tak muszę dojeść jakąś kostką czekolady albo kawałkiem batonika. Także to jest naprawdę moja taka słabość i wyzwanie, z którym próbuję sobie poradzić.
Smażę właśnie naleśniki na obiad. Jeżeli chodzi o moje odżywianie w ciągu dnia, to naprawdę staram się dbać o to, co ląduje na moim talerzu, ale największym problemem są dla mnie przerwy między posiłkami, bo na przykład śniadanie jem o godzinie 7, 8, dopiero o godzinie 13 jem obiad i zamiast zrobić sobie na przykład drugie śniadanie, to ja sięgam zazwyczaj po jakieś niezdrowe przekąski. Okej, Iza, a więc już wiesz, z jakimi wyzwaniami dnia codziennego borykam się, jeżeli chodzi o odżywianie. I jakie masz dla mnie rady, szczególnie jeżeli chodzi o słodycze, bo to jest naprawdę moja zmora. Ja do każdej kawy po coś słodkiego sięgam, jak zresztą sami widzieliście, więc czy coś w ogóle można z tym zrobić?
Można, jasne, że można. Przede wszystkim i po pierwsze nie karaj się za to, bez wyrzutów sumienia. To jest naprawdę trudny i wymagający okres dla młodej mamy i nic dziwnego, że próbujemy sobie osłodzić i w przenośni, i dosłownie ten czas. Ja też doskonale pamiętam, że moment z kawką i drożdżóweczką był moim ulubionym momentem, natomiast należy uważać, żeby tych drożdżóweczek nie było zbyt dużo, ponieważ jest to paliwo niskiej jakości. My długo na tym paliwie nie pociągniemy. Cukier daje nam szybki zastrzyk energii. To jest taka dawka, strzał, my czujemy się lepiej, ale niestety tylko przez chwilę, bo potem glukoza nam spada i znowu jesteśmy takie troszeczkę przymulone i potrzebujemy podnieść sobie poziom energii.
Szybko spada.
Dlatego to jest tak ważne, żeby też zobaczyć, co sprawia, że my sięgamy po tę drożdżóweczkę i sięgnąć głębiej, co stoi za tym gestem, jaka potrzeba. I bardzo często zobaczysz, że tak naprawdę dokładnie to jest zmęczenie, to jest taka tęsknota za chwilą dla siebie, za chwilą przyjemności, a nie tylko obowiązki, obowiązki, dziecko, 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 bo to jest naprawdę wyczerpujące.
Zmęczenie.
Także co warto zrobić? Najprościej będzie ograniczać dostępność tych rogalików i drożdżóweczek w domu.
Albo można sobie samemu robić na przykład, chociaż też nie ma zbyt na to dużo czasu, bo ja o tym też mówiłam, że na przykład mam bardzo długie przerwy między posiłkami, prawda? Ale można sobie na przykład na kilka dni zrobić jakiś zdrowy deser. Teraz tak sobie o tym pomyślałam.
Można, ale zanim dojdziemy do zdrowych deserów, zadbajmy o ten fundament i o tę bazę. Czyli pierwsza rzecz, którą wspomniałaś, mam długie przerwy między posiłkami. No nie może być tak. Potrzebujemy tego paliwa w ciągu dnia, zajmujemy się dzieckiem, my jesteśmy cały czas na wysokich obrotach, szczególnie jeżeli na przykład kobiety karmią piersią, więc jeszcze większe mają zapotrzebowanie, tak, i energetyczne.
Spalamy kalorie, tak.
Więc najpierw zadbajmy o zdrowy fundament, czyli o to odżywianie, o regularne posiłki, o 4-5 posiłków dziennie. Ja wiem, że to jest wyzwanie, zdaję sobie sprawę, ale na to też są metody i są sposoby, bo na przykład W niedzielę możemy zarządzić wspólne gotowanie z mężem na przykład, tak?
No właśnie.
Będzie nam już wtedy łatwiej. Wtedy, kiedy na przykład odwiedza nas mama, babcia, przyjaciółka, również możemy zrobić to dokładnie.
Poprosić o pomoc, bo też mi się wydaje, że my młode mamy mamy coś takiego zakodowane, że prośba o tą pomoc, tak, chcemy pokazać, że my potrafimy same zająć się dzieckiem, zrobić obiad, posprzątać, uprasować i gdzieś tam zapominamy w tym wszystkim, że jednak warto sięgać o tą pomoc, prawda?
Same, same. <laughs> Tak. Tak, ja Wam powiem jedno. Ja wiem, że my damy radę, bo my damy radę, tylko pytanie, jakim kosztem. Także dziewczyny, apeluję do Was, ułatwiajcie sobie życie. Proście o pomoc w tych domowych obowiązkach, a Wy skupiajcie się na dziecku i na sobie. Czyli możemy wspólnie ugotować posiłek w weekend, kiedy jest więcej osób do pomocy i mają czas.
Na kilka dni, zamrozić nawet.
Na kilka dni, co najmniej do środy jedzenie może być w lodówce. Jeżeli jest więcej jedzenia, możemy zamrozić i wtedy w kryzysowej sytuacji, czyli prawie codziennie, <laughs> wyciągamy zamrożoną porcję z zamrażalki i sobie odgrzewamy.
Mhm.
Gdy przychodzą do nas goście, właśnie mama, babcia, przyjaciółka, teściowa, też możemy powiedzieć, słuchajcie, ale miałabym ochotę na pyszny domowy rosół na przykład, tak? I w ten sposób dać do zrozumienia i poprosić o coś pysznego i pożywnego do jedzenia, a uwierzcie mi, że babcie, mamy, wasze przyjaciółki
One tylko czekają czasami, żeby nam pomóc, naprawdę.
ucieszą się, że mogą dać Wam coś od serca, zamiast iść do sklepu i kupować coś na siłę, że mogą dać Wam coś od serca i w ten sposób też Wam w tym trudnym czasie pomóc.
Mhm.
Co do listy zakupów, bo Marta...
Tak, bo Marta miała z tym na przykład problem na te białka mleka krowiego, więc sprawdza składy. No i wyobrażam sobie, że naprawdę to musi zajmować długo, dużo czasu i po prostu zniechęcać ją do tego.
Tak, tak, dziewczyny, ja tutaj jestem zwolenniczką takiej metody, że im prościej, tym lepiej, szczególnie w pierwszych miesiącach życia dziecka, kiedy to jest naprawdę bardzo wymagający czas. Trudno jest coś zaplanować, często te nasze plany wywracają się do góry nogami, bo dziecko nagle inaczej śpi niż zwykle albo ma gorszy nastrój. Co ja proponowałabym Marcie? Przede wszystkim zrobić listę sprawdzonych produktów.
Mhm.
W tych sklepach mogę kupić to, to i to, w innym sklepie kupić to, to i to. Zamiast chodzić, szukać, grzebać, sprawdzać etykiety, po pierwsze masz już sprawdzone produkty, a po drugie robić zakupy przez internet. Naprawdę nie musimy się teraz pchać w te kolejki, w sprawdzanie, wchodzenie.
No tak, w dzisiejszych czasach to już naprawdę.
Odpalamy komputer albo nawet z pozycji telefonu i wszystko ogarniamy. I jeszcze jedna rzecz, taka ostatnia, którą bym dodała i poleciła.
A propos też upraszczania, nie kombinujmy. Te pierwsze miesiące życia dziecka to nie jest może najlepszy okres, żeby próbować nowych potraw, degustować, gotować jakieś nowe dania. Nie, skupmy się na tym, co jest sprawdzone, co jest odżywcze, co nam służy i czego przygotowanie nie wymaga naprawdę bardzo dużo czasu. Im prościej, tym lepiej, wszyscy będą zadowoleni.
Mamy nadzieję, że wskazówki Izy chociaż trochę pomogą Wam w odżywianiu, w dbaniu właśnie o te posiłki. I co? Zapraszamy do kolejnego odcinka, gdzie poruszymy kolejne ważne kwestie, jeżeli chodzi o macierzyństwo.